Cześć, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki, najsmutniejszej książki na świecie. Będziecie chyba trochę zaskoczeni, bo jest to książka podobno dla dzieci. Według mnie dzieci jej nie powinny czytać, bo nie wiem, czy ich serduszko wytrzymałoby tyle smutnych historii. Jaka to jest książka? Cudowna podróż Edwarda Tulana, autorka Katie DiCamillo. Jest to smutna, ale oczywiście na końcu optymistyczna historia porcelanowego królika, który w swoim życiu ma wiele przygód, spotyka na swojej drodze dobrych i złych ludzi.
Ale jeszcze na, na początku muszę dodać, że królik porcelanowy jest bardzo zarozumiały, kocha tylko siebie. No nie ma wielu pozytywnych cech i pod wpływem spotykanych osób w swoim życiu zmienia się. I ta książka również zmienia czytelnika. Gwarantuję Wam, że nie będziecie tą samą osobą, jaką byliście przed przeczytaniem tej książki. Może przeczytam parę recenzji z tyłu na okładce. Przepiękna historia dla czytelnika w każdym wieku, któremu przypomina, co to znaczy być człowiekiem. Pomiędzy baśnią a bajką DiCamillo snuje historię Edwarda zmienionego pod wpływem istot, z którymi się spotyka. Pod wpływem lektury czytelnik również się zmienia. Prawdopodobnie żaden inny współczesny amerykański pisarz dla dzieci nie zasłynął na literackiej scenie tak jak Katie DiCamillo. Cudowna podróż jest chyba jej najlepszą powieścią. Nie wystarczy jednak raz przeczytać książkę, żeby delektować się jej bogatą filozoficzną warstwą. Należy ją czytać wiele razy. Książka, z tego co widziałam, nie jest dostępna w żadnej księgarni internetowej, również na Allegro, czyli jest to unikat. Nie dziwię się, że nikt jej nie chce sprzedać. Ja również tej książki nigdy nie sprzedam. Zachowam ją dla mojego syna. Ba-, jeżeli widzieliście film od początku, no to bardzo wielkim plusem tej książeczki są ilustracje. Przepiękne ilustracje Bagrama i Batulina. Poz-, <laughs> serdecznie Wam polecam i pozdrawiam. Pa, pa.